Jakie książki z podstaw pielęgniarstwa Pani poleca? No to słuchajcie, kochani, jakie polecam książeczki. Przede wszystkim moje ulubione z PZWL podstawy pielęgniarstwa. Na pewno polecam je w 100%, ale jeśli chcecie znaleźć coś w internecie bardziej darmowego, na pewno PUM wydał takie checklisty pielęgniarskie, które również są fajne, z których również ja korzystam. Są też również takie książka z różową okładką, checklisty pielęgniarskie również warte uwagi moim zdaniem, często się nimi gdzieś tam sugeruję. Także takie książki polecam, są bardzo wartościowe. Jeśli macie ochotę właśnie w taki sposób powtarzać, to możecie je sobie zakupić. Ale też na www.radiooliwia.com ja też wydałam taki powtórkę do OSKI i jeszcze dodatkowo była powtórka do licencjatu. No to tam też również znajdziecie jakieś checklisty i też znajdziecie jakieś takie ćwiczenia powtórkowe. Także jeśli chcielibyście coś jeszcze wyćwiczyć, to ten egzamin OSKA również fajna sprawa. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Dziękuję.